No hej, tu znowu ja, Darek. Dzisiaj pokażę Wam na szybko, jak się włącza Matrixy. E, oczywiście to jest opcja, niektórzy mogą mieć, niektórzy nie. Czyli tak, włączamy Matrixy, popychając manetkę do przodu. Od razu włącza się tryb. O, poprawię ostrość, jest auto. Na razie tutaj nic się nie dzieje, nic się nie włącza, ponieważ jest zbyt jasno. A żeby wyłączyć Matrixy, to trzeba popchnąć do przodu i do siebie. No niestety głupio trochę to, to wymyślone jest, bo jeżeli chcę włączyć i chcę wyłączyć, to bez oślepienia kogoś, ale żeby wyłączyć, to niestety muszę pchnąć właśnie do przodu, gdzie włączają się długie światła i dopiero wtedy cofnąć. To jeszcze raz. Włączam Matrixy automatycznie, żeby się włączały matrixowe światła. Żeby wyłączyć, muszę popchnąć. Jest długie. I teraz z powrotem do siebie. I wtedy włączamy. Tyle. Tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Hej, cześć. Pozdrawiam.